Hej, nazywam się Katarzyna Borkowska-Paczuła i jestem lekarzem zajmującym się medycyną estetyczną. Dziś chciałabym Wam przypomnieć, że wielkimi krokami zbliża się do nas lato, ciepłe temperatury, wiosna i dla niektórych jest to bardzo trudny okres, ponieważ, ponieważ mają problem z nadpotliwością, nadpotliwością rąk, nadpotliwością pach, skóry głowy, twarzy czy stóp. Jeżeli jesteś osobą, która zmaga się z tym problemem i nienawidzisz tego okresu, ponieważ Twoje koszulki są całe mokre pod pachami albo w innych miejscach, nie możesz komuś podać dłoni, ponieważ jest cała mokra od potu, to łatwo możesz się pozbyć tego problemu. Wystarczy wykonać zabieg z toksyną botulinową, jeżeli oczywiście nie masz przeciwwskazań do tego zabiegu. W ciągu piętnastu do trzydziestu minut możesz pozbyć się tego problemu na sześć do nawet dwunastu miesięcy. Dlatego warto przyjść na konsultację, dopytać o ten zabieg i cieszyć się mniejszą potliwością przez całe lato. Zapraszam serdecznie na konsultację.